Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki. Teraz i zawsze i na wieki.
Panie Jezu Chryste, uwielbiamy Cię w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza. Uwielbiamy Cię w tej nieskończonej miłości, którą przynosisz nam od Ojca. Uwielbiamy Cię w Twojej miłości, w której stajesz się naszym dobrym pasterzem, naszym przyjacielem, naszym bratem i siostrą, naszym Zbawicielem. Dziękujemy Ci za to, że przynosisz nam Twoją miłość, w której odradzasz nas do nowego życia. Za to, że gładzisz nasze grzechy i wynagradzasz za nasze nieprawości i nasze błędy wobec Ojca. Ojca, który jest w niebie. I za to, że stajesz się dla nas pokarmem, chlebem życia, pokarmem zbawienia, radością i szczęściem życia wiecznego. Ty przynosisz nam wszystko to, co najważniejsze, a przede wszystkim miłość i pokój. Prosimy Cię, napełnij pokojem nasze serca. Jezu Chryste, Ty powiedziałeś do ludu, który przyszedł do Ciebie, aby Cię obwołać królem i abyś spełniał wszystkie ich potrzeby. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, wypraszaj nam to, aby Ojciec nas pociągnął i przyprowadził do Ciebie. Dopomóż nam odkrywać wszystkie Boże wezwania naszego życia. Czasami takim Bożym wezwaniem jest jakieś trudne doświadczenie, bo jeśli ono nas uwiera, to tylko Ty możesz znaleźć na nie rozwiązanie. Może nie są to łatwe rozwiązania, ponieważ przemiana naszego wnętrza, naszego życia jest procesem, ale równocześnie Ty zawsze wyprowadzasz nas na prostą. Pomóż nam rozpoznać, czy z ostatniego czasu, czy jakieś zalegające sprawy, w jakiejś mierze obciążające naszą pamięć, nasze życie, nasze serce czy nasze sumienia, które są okazją, takim Bożym wezwaniem, żeby do Ciebie przyjść, do źródła uzdrowienia. To wszystko po to, żebyśmy mogli stać się Twoimi uczniami. Przyprowadź nas, Panie Jezu, i pociągnij do siebie. Ty obiecałeś też, że jeżeli zostaniesz nad ziemię wywyższony, przyciągniesz wszystkich do siebie. Pomóż nam dzięki łasce Ojca, dzięki temu, że nas stwarza i uwrażliwia na dobro, ukierunkowuje na realizację dobra, a odrzucanie zła, przyciągnij nas do siebie. Panie Jezu, najtrudniejszą sprawą, która nas najbardziej blokuje i zamyka na Twoją obecność, na prawdę o Bogu i na prawdę o Bożym działaniu, także na drugiego człowieka, na nasze życie i dobro w naszym życiu, jest ból, cierpienie, trudne doświadczenie, brak przebaczenia. To wszystko zniekształca optykę naszego widzenia i rozumienia wszystkiego. To zmienia naszą optykę i sprawia, że nie ufamy ani człowiekowi, ani nawet Bogu. To sprawia, że wobec Ciebie, Panie Jezu, który jesteś najlepszym pasterzem i najlepszym lekarzem, nie mamy zaufania i się Ciebie lękamy.
Ból zniekształca nasze widzenie i odbiera nam niejako rozum. Tracimy orientację. Jeżeli w ostatnim czasie albo jeszcze kiedyś z przeszłości jest coś, co nas uwiera, co w jakiejś mierze nam przeszkadza, jakiś brak przebaczenia czy trudne doświadczenie, czy to właśnie jakieś ostatnie, czy wcześniejsze, może jakieś oczekiwania niespełnione, jakieś zawody niezrealizowane albo nadzieje, które jeszcze nie zostały zrealizowane, przynosimy je Tobie, Panie Jezu, i przede wszystkim wobec Boga, wobec Ciebie, w odniesieniu do osób, do spraw, mówimy: przebaczam i proszę o przebaczenie. W ten sposób oddajemy Ci władzę i historię naszego życia. Oddajemy Ci nasze serce i nasze doświadczenia. Ty masz władzę i moc, aby wyjąć oścień przenikający nas na wskroś, ten miecz boleści przenikający nasze dusze w przypadku trudnych doświadczeń, aby go wyjąć i aby mógł się rozpocząć proces wewnętrznego uzdrowienia pamięci i uczuć. To jest proces, on trwa i trzeba to przebaczenie i prośbę o przebaczenie z powodu tego, co zrodziło się w naszym sercu na skutek trudnych doświadczeń, trzeba oddać Tobie i trzeba to wypowiedzieć. Teraz wobec Ciebie przebaczam i proszę o przebaczenie, żebyś nas mógł uwolnić, uzdrowić, rozpocząć proces przebaczenia, pokoju i pojednania, żebyś mógł uzdrowić nasze relacje, żebyśmy z nieprzyjaciół stali się przyjaciółmi. Prosimy Cię o to, Panie Jezu, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Panie Jezu, Ty mówisz, oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Dlatego my przychodzimy do Ciebie z tą najtrudniejszą nauką, aby przebaczać. Teraz wobec Ciebie, Panie Jezu, w odniesieniu do tych wszystkich osób i spraw, które nas zraniły, zawiodły, Przebaczam i proszę o przebaczenie. Przebaczam i proszę o przebaczenie. Panie Jezu, Ty powiedziałeś także, że tylko Ty widziałeś Ojca, ale równocześnie my też będziemy doświadczali Jego obecności i miłości. Kto wierzy w Ciebie, ma życie wieczne, a Ty jesteś chlebem życia. Ojcowie Izraela jedli mannę na pustyni i pomarli. Ty jesteś jedynie chlebem, który z nieba zstępuje. Ty jesteś chlebem, który daje życie światu. Chleb życia dla tego świata to miłość, to ufność, to odnalezienie się w domu Ojca, to przyjście do Ciebie po uzdrowienie i po przebaczenie, to stanie się Twoim uczniem, to naśladowanie Ciebie, to doświadczenie, że Twoja męka, śmierć i zmartwychwstanie i Twoje przebaczenie przynosi wolność naszym sercom, naszym sumieniom i naszym duszom. Wprowadza pokój i radość w nasze wnętrze i sprawia, że jesteśmy rzeczywiście uczniami Twoimi, uczniami Boga, bo możemy zaświadczyć, jak Ty działasz w naszym życiu. Jak dobry jest Ojciec, który nas stwarza, jak miłosierny jest Ojciec, który Ciebie do nas posyła, jak wielka jest potęga tego, który przezwycięża zło, grzech i śmierć, przez mękę i krzyż i zmartwychwstanie, Panie Jezu. I jak wielka jest moc Ducha Świętego, który nas odradza do życia, do miłości, do pokoju, do służby drugiemu, do tego, żeby całe nasze życie było na chwałę Boga i na pożytek i łaskę dla drugiego człowieka. Odnów w nas ten pokój i radość. Odnów w nas łaskę zbawienia. Odnów w nas to szczęście, że jesteśmy Twoimi dziećmi, umiłowanymi synami i córkami Ojca Niebieskiego. Bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Panie Jezu Chryste, żeby się stać Twoimi uczniami i Twoimi świadkami, musimy znać i rozumieć prawdę o Bogu, o Bożym stworzeniu i o człowieku, także o zbawieniu w Tobie, w Jego Synu Jezusie Chrystusie. Dlatego dziękujemy Ci, dobry Ojcze, za ten świat, który stworzyłeś, taki piękny. Dziękujemy Ci, Boże Ojcze, że w Chrystusie Jezusie, umiłowanym Twoim Synu, który stał się człowiekiem z Maryi Dziewicy, że w Nim nas stworzyłeś i że On jest naszym bratem i że On jest źródłem wszelkiego dobra w naszym wnętrzu, że uwrażliwiasz nas na dobro i czynisz nas wrażliwymi na zło, aby je odrzucać, aby mu się przeciwstawiać i równocześnie, żeby realizować i podejmować dobro. Przepraszamy Cię za nasze grzechy, które gładzi Jezus Chrystus przez wiarę. Wiara to zawierzenie Bogu. Wiara to wtedy, kiedy chory przychodzi do lekarza, słucha go i powierza mu siebie, podejmuje jego procedurę uzdrowienia, głównie przez przebaczenie i prośbę o przebaczenie wszystkich grzechów, trudności i krzywd. Trzeba także przebaczyć sobie, nie tylko innym. Czasami mamy pretensje do Ciebie, a przecież Ty nie jesteś źródłem żadnego zła. Ty jesteś źródłem przebaczenia i odrodzenia w miłości i pokoju, w wewnętrznej wolności, dla dobra wobec drugiego człowieka i dla większej Twojej chwały. Tego wszystkiego doświadczamy w Jezusie Chrystusie, we wspólnocie Kościoła. Jeżeli myślimy, że sobie bez Kościoła poradzimy, to jest błąd, bo nie bylibyśmy w stanie poznać Ciebie, Panie Jezu, usłyszeć o Tobie, zbliżyć się do Ciebie, bo jeżeli ktoś nie potrafi przyjąć człowieka i tego, który jest Twoim uczniem i o Tobie zaświadcza, to nie potrafi przyjąć Ciebie, którego nie widzi. Dlatego zaprzyjaźnienie się z Tobą odbywa się także dzięki pomocy drugiego człowieka. A nawet jeśli drugi człowiek, także i nieraz my sami, jesteśmy przeszkodą dla kogoś, to Ty pomagasz nam tą przeszkodę przezwyciężyć, żeby zło i błędy naprawić, żeby przeprosić i żeby przebaczyć. I równocześnie prosimy Cię, Panie Jezu, żebyś udzielił nam Ducha Świętego, ducha mądrości, miłości, rozumu, ducha dzieciństwa Bożego, synowskiej i dziecięcej miłości i ufności wobec Ciebie, także ducha męstwa i rady, ducha umiejętności i mądrości, żebyśmy zawsze żyli dla Twojej chwały, żebyśmy do Ciebie przychodzili ze wszystkim i abyśmy wypraszali tego Ducha Świętego i łaskę uzdrowienia i miłości wobec każdego, który tego potrzebuje i który o to prosi. Abyśmy przychodzili w porę i nie w porę, nie narzucając nikomu niczego, ale równocześnie nakłaniając i zachęcając do przyjścia do Ciebie, Panie Jezu Chryste. O tą łaskę stania się Twoimi uczniami, Twoimi świadkami, apostołami Twojego miłosierdzia przez dar Ducha Świętego, przez przemienione i odnowione, uzdrowione życie. Prosimy Cię, Panie Jezu, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, który za nas cierpiał rany i Ty, któraś współcierpiała. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Panie Jezu, prowadźcie nas do Ojca, bo kochamy Cię i należymy do Ciebie teraz i na wieki wieków. A teraz pomódlmy się za wstawiennictwem świętej Joanny Beretty Molla. Jutro rozpoczynamy nowennę przed jej wspomnieniem. Pragniemy wypraszać jej wstawiennictwo u Boga. Pragniemy prosić, aby uczyła nas prawdziwej radości życia, prawdziwej miłości wobec bliźniego, prawdziwej pomocy i służby wobec potrzebującego i prawdziwej ufności pokładanej w Bogu, bez względu na okoliczności i trudności. Rodzina, w której narodziła się jej wiara. Joanna urodziła się 4 października 1922 roku w Magencie, niedaleko Mediolanu, w religijnej włoskiej rodzinie katolickiej. Jej pobożni rodzice należeli do trzeciego zakonu świętego Franciszka z Asyżu. W swoim codziennym życiu pięknie praktykowali franciszkański ideał ubóstwa i radości chrześcijańskiej. Codziennie byli na mszy świętej. Już o świcie przed wyjazdem do pracy ojciec uczestniczył w Eucharystii. Trochę później matka wraz z dziećmi rozpoczynała dzień od nawiedzenia kościoła. Wieczorem rodzina gromadziła się na wspólnej modlitwie różańcowej.
Do przemyślenia. Jaka jest moja wiara? Jak ona wygląda?